Ja już myślałem, że Rock już nagrywa jakiegoś odcinka czy coś. Pewnie Rock szykujesz, pewnie albo już nagrałeś, albo będziesz nagrywać, nie? Odcinek z C S a.
Y.
Wiesz co, z botami nie nagrywam, bo to bez sensu. Zaraz z kimś pogram jeden kontra jeden, tam znajomy się do mnie zwrócił, to może to nagram. Nie wiem, zobaczę.
Ja praktycznie mogę coś takiego, albo nie, to głupi pomysł, że tak powiem, to co pomyślałem. Że my, bo ja mogę zrobić serwera. I nie wiem, pozapraszać ludzi czy coś wtedy jakby coś się nagrało. Ale dobra, nie będę tak robić.
Nie, spokojnie, taki zły pomysł, ale zobaczymy, bo jeszcze na razie jestem z tym kolesiem umówiony, więc...
Mafia, jeszcze będziesz uroka.
No.
Mafia, będziesz sławny. Ty kurde.
<laughs>
Z botami ciężko się gra, bo nie można kampować. <laughs>
Ach. Dobra, jest w środku. Uważaj, mafia. Ładnie. Ej, mafia, czemu mnie nie słychać na C S-ie?
Słychać, ale musisz K.
Mafia, to jest A W P w środku.
Tak krzesło właśnie u ciebie, wiesz?
A co muszę zrobić, żeby dobrze było słychać?
Nie wiem, naprawdę. Roka też tak trochę przerywa, wiesz?
Ustawienie audio. Jakość dźwięku wysoka. No wysoka, a konfiguracja słuchawki.
Super, mam pięćdziesiąt H P.
Chłopie, dobrze mnie słychać ogólnie w tego, jak patrzę w tym. Jak patrzę teraz, chłopie, na tym, na Steamie, to dobrze. Chłopie, ale nie wierzę, że gram.
Ja chłopie raz grałem z nim Battlefielda. Kurczę.
Chłopie. Szacun.
<laughs> A ty mi nie wierzyłeś.
Ej, chodź się spytam, mafia, spyta się go, jaki następny let's play, let's play robi, z jakiej gry.
To się pytaj.
No jak się mam zapytać, jak mnie nie słychać?
No K musisz.
No ale wiesz, że mnie ścina, on mi powiedział, że mnie nic nie słychać.
Pakę podkładałem.